Witajcie. Dlaczego warto masować twarz? Oczywiście warto masować też całą resztę ciała. I o tym jeszcze nie raz będę mówiła na swoim kanale, bo masaż to coś niesamowitego. W każdym bądź razie, masując twarz, ujędrniamy naszą skórę, poprawiamy cyrkulację, więc masujcie twarz razem ze mną. Naprawdę warto. Przyciskamy mocno. Mocno, mocno cały czas przyciskamy, przyciskamy i rozciągamy. I jeszcze raz próbujemy. Mocno przyciskamy. Coś niesamowitego. Czuję, jak mi się tu twarz rozgrzewa. Masujmy twarz. Naprawdę warto. Możemy sobie nałożyć olejek. Ja mam akurat krem na rękach, więc mi łatwo. Do zobaczenia.